Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza, dzień 38, rozdział drugi. I uwaga, nagrywam ten odcinek po raz drugi, bo moje nagrywanie stwierdziło, że się wyłączy. Także cudownie. Pojawiły się doniesienia o Jingles rozpoczynających walki na śnieżki w całym mieście, więc miej oko na tego złośliwego kota. I nie zapomnijcie obejrzeć specjalnego kolędowania Foki Alberta dziś wieczorem w sali muzycznej miasta Pizzy. Hej, to był prawie cały tydzień non-stop pieczenia dla Papa Louisiana. Właśnie potwierdziliśmy, że mają najgorętszy piekarnik w mieście. Idź po kawałek. Nie przyzwyczajajcie się. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. I wracamy do gry. Świetne wyniki, bardzo opłacalne. Tak, trzymaj. Okej, dziękuję bardzo, dziękuję. Co mogę odebrać? Mogę odebrać 3 diaksy, wow. Jeszcze wiosny mi to nie czyni. Tak jak się mówi, że jedna jaskółka wiosny nie czyni, to nawiązywałam tylko do powiedzenia, okej? Może byśmy tak dzisiaj pocisnęli, żeby zdobyć tą lampę? To jest całkiem możliwe. Tylko zależy, jakie wyzwanie mi Jingles dzisiaj właśnie strzeli. Jak leci, dzieciaku? Potrzebujesz więcej serc, aby dać je swoim ulubionym zwierzakom? Tak. Dam ci 10 dodatkowych serc, jeśli mi zaimponujesz. Jeśli jesteś mistrzem piekarnika, powinieneś być w stanie zrobić 60 pizz w 60 minut. Udowodnij, że mam rację, ja dam ci więcej serc. Spadaj. Nie zrobię tego. Zwłaszcza, że czas się bardzo szybciutko, wiecie, wykrzecza. Ale może uda mi się dzisiaj, jeśli nie ukończysz wyzwania, tak wiem, rozumiem, to pozbieramy sobie diaksy i może nam się uda coś zautomatyzować, a jest to bardzo prawdopodobne. Wow. Wiesz co? Spróbuję czegoś nowego. Jedną pizzę z pesto, anchois i ananasem. Proszę, wskazówka. Okay. To jedno, tak? Okej. Pesto, ser, ananas, anchois, pesto, ser. Halo pizza, bardzo proszę. Ananas i anchois, anchois, zawsze, nigdy nie wiadomo, jak to przeczytać. Jeśli macie pojęcie, jak to przeczytać, dajcie znać. Ananas i anchois. Super. Dobra, mamy jedną pizzę w minutę, więc jest gituwa. Ja no 60 nie zrobimy, nie ma mowy. Cool, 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 spoko, bez wątpienia najlepsza pizza, I know it. Jaką kiedykolwiek jadłam, ja wiem. Wezmę pizzę ze wszystkim. Możesz użyć sosu pesto? Okej. Okej, okej. Jak mówisz w ten sposób do mnie, no to spoko. Dobra. Za każdym razem przez tą automatyzację ja się zacinam, bo sobie tak myślę, a poczekam, aż mi się skończy klikać automatyzacja, żeby móc przesunąć deskę i to mnie sprawia, to mnie tak, wiecie, w miejscu zatrzymuje, że nie robię tego, co powinnam, tylko czekam. Zamiast, wiecie, dawać te składniki kolejne. Paprykę dałam, się na chwilę zamyśliłam. Anchois, anchoa, anchowies, jakkolwiek by tego nie przeczytał, i tak będzie źle. <laughs> Lecimy, lecimy. Dzisiaj nie wiem, czy nagram 4 odcinki. W sumie mam takie wyzwanie troszeczkę do bani. Jak widzicie, ja już powinnam kończyć tą pizzę, już powinnam ją wydawać, a no. A jeszcze jest jak jest. O, może w ten sposób. Właśnie muszę patrzeć na nagranie, żeby mi się nie wyłączyło przypadkiem. Nie mogło być lepiej, dziękuję ci. Wiecie co? Ja w sumie zrobię teraz cięcie, żeby jakkolwiek mieć zapisane te minuty. Myślę, że taki pocięty, ale przynajmniej będzie odcinek. Dobra, lecimy. Potrzebuję pizzy z ananasem na kolejną randkę, żeby sprawdzić, na czym stoję, co? Okej, chcesz? Sos pesto, ser i ananas. Sos pesto, ser i nasz piękny ananas na pizzy. Nie no, już dzisiaj raczej nie zrobię tego wyzwania przez moją głupią nagrywarkę. Trudno. Trudno, trudno, trudno. Nie chciałabym. Boję się, że... No właśnie, nie wiem, z czym to było związane, że mi się nagrywanie wyłączyło nagle. Idę zaśpiewać piosenkę o tej znakomitej pizzy. Dziękuję bardzo, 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 bardzo. Zdobądź. Czy ja właśnie będę miała składnik? Będę miała kolejną automatyzację. Hi, hi, hi. Z ananaskiem, okej. Bardzo, bardzo appreciated. Serduszka, w kogo ja miałam teraz ładować? Chyba w liska, nie? Tak patrzę, lisek ma dość dużo, albo pingwinka, ale chyba lisek ma więcej. To lecimy z liskiem na razie. Zobaczymy. Ojejku, pingwinek, nie mogę. Przenosisz światu radość swoją pizzą, piekarzu. Zawsze się cieszę, gdy jem twoją pizzę z oliwkami. Poproszę potrójną. Okej, czyli 3 chcesz. Dobra, raz, dwa, trzy. Ale oni mają takie fajne te zamówienia. Jakby wszyscy klienci robili takie proste zamówienia, jak nasz piękny, kochany, malutki stworek. I wiecie co? Tak myślę, że ja sobie wezmę oliwki na automatyzację, a pieczarki weźmiemy później, bo póki trwa ten event świąteczny, to w sumie jeszcze nie raz może się zdarzyć, że ten śliczny, mały, biało-czarny stworek do nas przyjdzie. Biało-czarny stworek. Przyjaciel. Nasz malutki przyjaciel. Prawda, bez piór. Znaczy z piórami, ale nie umiejący latać. Jezu, nie kompromituj się, Zuza. O pingwinach to ja się znam tak, jak na pingwinach z Madagaskaru, nie? To jest moja jedyna wiedza. I jeszcze oglądałam kiedyś serial na Netflixie. Ta pizza jest tak dobra, sprawia, że czuję się, jakbym mógł latać, ale mam, okej, super słodziaku, ale mam mieszane uczucia co do właśnie tego serialu, który oglądałam na Netflixie, bo czułam się, jakbym oglądała jakiś serial dla dorosłych trochę czasami. Była taka walka o przetrwanie, nie? Wiadomo, uratować gatunek i te sprawy. Chcę ananasa i paprykę, proszę, proszę, co chcesz? Ser, sos, papryka, ananas, okej. Sos, ser. Ojejku, wzięło mnie na ziewanie już bez przesady. Papryka i ananas. A może wiecie, Good Pizza wie, że nie zmontowałam poprzednich 5 odcinków i nie chcę się nagrywać. <laughs> Nie, nie Good Pizza, tylko moja nagrywarka wie. Sponsor jest. <laughs> Się nie powinnam chyba tak cieszyć na sponsora. Smacznego. Wow, mam na myśli wow, ja też. O panie, ile zadań. Cudownie. Dobra, wiecie co? Polecę sponsorem, póki jest. Dobra, i wracamy. Chcę spróbować ananasa pod wodą i proszę połóż na niej sos pesto. Okej. Ananas pod wodą, sos pesto, czy ja dobrze rozumiem? Nie dopytałam. Ajajajajaj. Będzie źle, no ale trudno. Patrzcie, przekroczyliśmy magiczny 1000. Dopiero teraz zauważyłam. Ojejciu, i mamy 41 diaksików. To nam wiosny nie czyni, ale następnym razem spróbuj nałożyć więcej anchois. Wiedziałam, że coś się... A no tak, podwodne. Dobra, nieważne. Mogę dostać hot doga? Nie. Okej, w takim razie nara. Okej, proszę cię bardzo. O co ci chodziło z hot dogiem? Nie wiem. Pizza wegetariańska, podwójne zamówienie, wskazówka. Okej. Wegetariańska. Tak? Sos. Okay. Sos. Ser. Ja się muszę 10 razy upewnić, czy to wegetariańskie jest, czy nie. Z jednej strony robiłabym sobie po kolei w sumie te diaksy, ale kurde, jest większa szansa, że mi się trafią oliwki niż pieczarki na pizzę. Chociaż prędzej czy później tak wszystko muszę zautomatyzować. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mam dylemat, co dać, wiecie, do automatyzacji. Już mi się naprawdę nie chce klikać, ja już mi się zaczynają zlewać te okienka, ja już ich nie widzę dobrze. Nie, nie, stój, Jezu, nie chcąc dotknęłam mojej nagrywarki, się wystraszałam, się wyłączył. Dobrze, lecimy z bakłażanem, z ananaskiem i z bazylią. Super. Lecimy do pieczenia raz, do pieczenia dwa i może jeszcze jednego klienta zdążymy obsłużyć. Ale w sumie, patrząc sobie na nasz ten, z tymi pizzami nie jest tak tragicznie. Smacznego! Kiedy skończę z tą pyszną pizzą, mój brzuch będzie trząsł się jak galaretka. Bardzo się cieszę, że ci posmakuje. Tu jeszcze idealne pizze, jeszcze dwie by wypadało zrobić. Proszę, proszę, wskazówka, okej. O matko, ale lubię wszystko inne. Sos zwykły, okej. To lecimy.
Teraz tak, o matko, wszystko. Ja powinnam jakieś osobne osiągnięcia albo jakieś dodatkowe napiwki mieć za wszystko, bo mi się już po prostu nie chce klikać. Ananas. A po takiej pizzy naprawdę trzeba mieć niezły zjazd. Zjadłabym pizzę, a dzisiaj jest piątek. Chociaż mam pizzę w domu. Taką z samym serem. Dajcie znaka, czy lubicie pizzę z Biedronki. U nas zawsze jest w lodówce, tak na wszelki wypadek. Jakby nie było co jeść, w sensie nikt nie robił obiadu, no to zawsze warto mieć pizzę czy jakiegoś innego gotowca. W ogóle wypowiedzcie się, jakie macie podejście do gotowców. Jestem bardzo ciekawa. Czy u was też jest tak swobodnie, czy jak u świrów? Nie? Gotowca są złe. Koniec, kropka. Jeśli wygram na loterii, zatrudnię cię jako mojego osobistego szefa kuchni. Nie mogę się doczekać. Let's see, co mamy dzisiaj. Zarobek, napiwki, wynajem, zwroty. Super, jeszcze możemy obejrzeć reklamę. No po prostu rewelacja. Dobra, spray to i dodatki, ulepszenia. Teraz pieczarki czy oliwki? Pieczarki czy oliwki? Pieczarki. Idę po kolei, bo sobie za bardzo namieszam. Automatyzacja to jest po prostu... No, ale jesteśmy na plusie, to się liczy. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!